Interfejs programu Photoshop Elements składa się z kilku podstawowych elementów uszeregowanych funkcjonalnie. Pierwszy od góry to pasek menu, standardowy dla większości programów komputerowych. Tuż obok mamy przyciski skrótów do często używanych narzędzi. Na przykład przycisk mający formę menu wyboru sposobu konfiguracji roboczej części ekranu w programie. Poniżej paska menu znajduje się tak zwany pasek opcji. Jest to element kontekstowy interfejsu tego programu, który, którego zawartość jest zmienna w zależności od tego, które narzędzie jest w danym momencie aktywne. Narzędzia wybieramy korzystając z panelu narzędziowego w lewej części ekranu. Jeżeli teraz zaczniemy przełączać ikony narzędzi, to zauważymy, że rzeczywiście zawartość tego paska opcji ulega zmianom. Można więc przyjąć, że konfigurowanie czy wybieranie narzędzia do pracy to jest taki etap, taki proces dwuetapowy. Pierwszy etap to wybór samego narzędzia, drugi etap to ustawienie jego parametrów przy wykorzystaniu opcji, przycisków i list wyboru dostępnych właśnie na pasku opcji w górnej części ekranu. Prawa część ekranu to panele. Panele, które są w pewnym sensie rozwinięciem narzędzi znajdujących się z lewej strony ekranu. Panele w pewnym sensie przypominają standardowe okna dialogowe z tą różnicą, że mogą być wyświetlane na ekranie przez cały czas. Panele to zgrupowania narzędzi, dodatkowych opcji, parametrów, których używamy podczas pracy z obrazem. Panelem jest również dolna, dolna część ekranu, dolny element interfejsu. Jest to specyficzny panel nazwany skrzynka projektu, który służy do przeglądania zasobów, do przeglądania obrazów, z którymi pracujemy w danej chwili, bądź z którymi możemy zechcieć pracować w przyszłości. Oczywiście centralna część interfejsu to obszar roboczy wraz z oknem dokumentu. W sytuacji, gdy mamy otwartych kilka plików, kilka obrazków, ten obszar roboczy jest dzielony na tak zwane przekładki, przekładki, które możemy znać z oprogramowania takiego jak chociażby przeglądarki internetowe. W tym momencie mamy otwarte dwa pliki, dwa obrazki. Aby przełączać się pomiędzy nimi, klikamy właśnie w odpowiednią przekładkę lub korzystamy ze skrzynki projektu, czyli z tego panelu w dolnej części ekranu, gdzie widoczne są miniaturki wszystkich otwartych w tej chwili obrazków. Wystarczy dwukrotnie kliknąć w taką miniaturkę i przechodzimy do edycji tego właśnie obrazu.